Pam, pam, pam. Gromda dla wszystkich fanów sportu walki. Ta nazwa kojarzy się z bardzo mocnymi walkami bokserskimi na gołe pięści. Ja jednak zawiozę Was do miejsca, które również nazywa się Gromda, ale zasady nieco się różnią. Zostaw suba, daj łapę w górę, wjeżdżaj na mojego Instagrama, pisz w komentarzach, którego zawodnika z Gromdy najbardziej lubisz i najbardziej kibicujesz, a my lecimy do tego tajemniczego miejsca. Os! Siemaneczko, siemaneczko, słuchajcie, dotarliśmy do tego magicznego miejsca, jesteśmy pod, tak jak widzicie, Gromda Fight Club, czyli klub prowadzony przez rodzinę Żeromińskich, Michała i Sławomira. Sławomir, siemanko, cześć, cześć. Pan Sławek, bardzo dobry pięściarz, niegdyś boksował w Broni Radom. Michał Żeromiński, również utytułowany zawodnik, walczący również zawodowo, więc dzisiaj będziemy w fajnej ekipie trenować boks. Z tego miejsca pamiętamy, że można również dotrzeć do elitarnego grona Gromda, czyli zasady walk na gołe pięści. Bierzemy rzeczy, chyba nie ma co tutaj dużo przedłużać, no nie? Pogodę mamy taką, jaką mamy, trochę jest lipna pogoda. Sprzęt mamy i słuchajcie, jeszcze takie jaja, całe szczęście, że nagrywamy w Radomiu, bo tak byłem podekscytowany tym całym wyjazdem, znaczy wyjazdem, tymi całymi nagraniami w Gromdzie, że zapomniałem rękawic, ale dobrze, że mamy rzut beretem do Dragona, więc za chwileczkę będę miał przywiezione swoje złote rękawice i będziemy ostro napie trenować. Lecimy do wejścia. Jest, jakbyście byli kiedyś tutaj na Folwarcznej ulicy w Radomiu, Gromda Fight Club, Żeromiński Boxing Team. Michał chyba jest kibicem Radomiaka, ale ja również jestem kibicem wszystkich drużyn tutaj z Radomia, więc jak najbardziej popieram takie działania. Sponsorzy. Lecimy do góry. Chodźcie za mną. Os!
A więc słuchajcie, jesteśmy na sali w Gromda Fight Club.
Dobra, zaczynamy, biegniemy.
Rozpoczynamy rozgrzeweczkę. Trener Michał Żeromiński, myślę, że dobry trening poprowadzi. Przypominam, jest to grupa oldboyów, seniorów, czyli osoby trenujące rekreacyjnie, ale również jeżeli ktoś chce powalczyć zawodowo albo amatorsko, jak najbardziej może w tej grupie trenować. Godzinę przed nami była również trener, grupa młodszych zawodników. Trenowali z trenerem Sławkiem Żeromińskim i tam było kilku fajnych utytułowanych zawodników. Mniej więcej nawet zawodnik z nazwiskiem Brach, medalista Mistrzostw Polski. Fajny chłopak, dwadzieścia jeden lat. Jeszcze zobaczymy go, myślę, na ringu zawodowym. Okej, ruszam z rozgrzeweczką, bo trzeba się dogrzać, bo naprawdę będzie piec i będzie ostro. Os!
Do wewnątrz.
Tak jak widzieliśmy przed chwilą, klasyczna rozgrzeweczka bokserska w biegu, dużo ćwiczeń takich rozgrzewających, dogrzewających.
Druga noga.
Teraz statycznie w miejscu, przepraszam, nie statycznie, tylko w miejscu.
Idziemy do serca.
Dogrzewamy stawy, biodra, nogi, ręce, czyli wszystko przebiega zgodnie ze sztuką treningu bokserskiego.
Ciutkę. Druga strona. Na boki.
Zobaczymy, co dalej przygotowuje dla nas trener Michał.
Tył. Idziemy w dół, tył do spodu.
Ale chodzi, jest kurwa zły jak nie wiem. Po kontuzji powroty najlepiej cieszą. Ale pewnie jutro będzie bolało. Słuchajcie, jesteśmy po rozgrzeweczce. Człowiek dobrze wygrzany. Teraz trener Michał kazał dobrać się po dwie osoby. Zakładamy yy, bandaże, rękawice i przechodzimy do zadań technicznych. No co, nie ma co czekać, zakładamy pękary i lecimy z dalszą częścią materiału. Os. Tak jak widzimy, ostry seledyn wjeżdża na nadgarstki. Czyli jak jest ostry kolor seledynowy, to będzie ostry trening, będą ostre zadania i będzie się w ogóle działo. Hubert, przybliżaj, oddalaj, pracuj tą kamerą, bo właśnie, żeby widzowie byli zadowoleni. I za taką mocną pracę, pamiętajcie, zostawcie suba, dajcie łapę w górę, wjeżdżajcie na Instagrama i piszcie w komentarzach, czy dobrze wiążę owijki bokserskie.
Na zmianę lewy sierpowy uderzamy, a zobacz, tu musi być podejście. Bach, uderzamy, bach, uderzamy, ok? Bach, bach. Luźniutko chodzimy sobie.
Dwa, dwa. Góra, dół, ok? Dwa razy drugi jeden, dwa razy drugi. Czas, jedziemy.
No więc tak, słuchajcie, yy, trener mi, że tak powiem, yy, docenił mnie troszeczkę i zapraszamy do ringu. Tutaj z kolegą, kolega ma na imię Zbyszek, mówi, że to jest jeden takich cięższych tutaj zawodników. No, ciekawy jestem, jak sobie będę dawał radę, tym bardziej, że jestem po kontuzji. Pierwszy trening sportu walki gdzieś od dwóch, trzech miesięcy. Z kręgosłup mnie troszeczkę dokuczał, ale jest lepiej. Wchodzimy do ringu i robimy robotę.
Welcome home. If missing you made me stronger, then I'd be Superman. If I fly around the world, it wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight a thousand guys, live to die a thousand lives. Oh, oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, lead you away, just so I could understand. I'll find what you're looking for, lead you away, just so I could understand.
Kolejne e, fajne spostrzeżenie trenera, tak jak jeszcze raz powiedziałem, przed chwilą mówiłem, skręt, skręt na stopie e, musi być, jeżeli w szczególności bijemy ciosy sierpowe, ciosy okrężne. Jeżeli zablokujemy biodro, nie będzie w ogóle siły. Muszę skrócić dystans, kręcić stopę, bioderko i wtedy dopiero ciągnę mocnego sierpika, czy tam wątrobę szukam, jakieś uderzenie skrętne. Zademonstruj. Bam. Bach, bach, bam. Dobra, bo spuchnę, nie będę miał siły.
I chodzisz. Już chodzimy. Nie ma, nie ma, że stoję. Chodzimy cały czas.
Cut the strings off my guitar, stomp your heels into my toes, steal the keys right out my car, and I'll find a way.
Arek, zaczynasz, nakręć się tym. Dłuższy, dłuższy ten lewy. Buch, buch. Ten pierwszy lewy to samo, ręką samą bijesz. Musi być buch, buch, musi być ten skręt, ok? To się wtedy nakręcisz, wiesz, na te zejście. Za bardzo tu się prostujesz. Tu jest zejście na bok. To tak jakbyś chciał, wiesz, wątroba o kręgosłup się odbija.
Słuchajcie, znowu, znowu cenne wskazówki od trenera Michała. Jeszcze dokręcać, dokręcać, bić z pełnym zasięgiem. Po to otwieramy górę, żeby wykończyć dołem. I, i no i to jest fajne, że trener podchodzi, obserwuje, pomaga. Yy, i, i naprawdę można pod doświadczonym okiem skoczyć level, level wyżej i robić jeszcze lepszą robotę niż do tej pory robiliśmy.
Lewy.
Plus.
Zejście, dwa. I to, co właśnie mówiłem z Łukaszem, jeszcze raz lewy. Zobaczcie, lewy tak, nie ma tego zamachu, nie ma jakiegoś takiego zamachu. Buch, buch. Szybko lewy, bam, bam, o właśnie, jest zejście.
Ale czekaj, na ciosy się
Zejście, sierpowy idzie, bam, prosty, wracamy, bam. I teraz tak, nie, tu, podstawcie sobie tą nogę, będzie wygodniej wam. O, skręcić jeszcze raz, podstaw. Stopa skręcona do środka, o właśnie, nie, do środka, tak jak było. O, i odkręcam, bam, tu, nie ma żadnego wstawania, nie ma takiego bicia.
E, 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 słuchaj no, synek, synek, jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia. Co ty to kurwa masz robić, to?
Tu, bum, mam w tą stronę. Ciężar ciała z lewej nogi na prawą mam przerzucić. Jedziemy. Dobra, panowie, po dwóch do worka. Zaczynamy od trzydziestu. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dziesięć, jeden, dziesięć, dwa. Idziemy. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia, dziesięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści.
Jak usłyszałem interwał, to normalnie mnie zaczęły z powrotem plecy łupać z tyłu. Kurwa, powiem wam szczerze, że długa przerwa, trzy miesiące. Dzisiaj taki dosyć intensywny trening, chociaż mówię, tempo było umiarkowane. Trzeba było samemu dawkować. Szybciej, wolniej, ale wiadomo, jak człowiek wchodzi, to trzeba ambitnie podejść do tematu i, i, i się nie oszczędza, ale gdzieś tam delikatne bóle na kręgosłupie są. Nieważne, wjeżdżamy na interwał, na woreczkach pracujemy. Jesteśmy już bliżej końca niż początku. Lecimy z woreczkami. Us.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Uwaga, zmiana dwudziestka, mocniejsze tempo! Dziesiątka, jedziemy, ogień! Na beztlenie trzymamy, trzymamy!
I feel like I'm losing my mind.
Trzymamy tempo, trzymamy!
Is everybody in the world blind?
Zmiana drugi, dziesiątka, jedziemy już, jedziemy, bez tlenu!
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Dziesiątka, jedynka!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Dwójka, dziesięć sekund, jedziemy, dwójka, jedziemy!
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Dwadzieścia drugi!
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that Shit that I'm in right now.
Jedziemy, Panowie! Walka z cieniem albo skakanka!
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me.
E, Michał Żeromiński, przed nami trener, główny trener Gromdy, czy tata jest tutaj, że tak powiem, osobą?
Nie no, ja, jest, ja jestem menadżerem, głównym trenerem, o tak.
Aha, czyli jest głównym trenerem, porozmawiamy sobie chwileczkę o Gromdzie. Michał, takie pierwsze pytanie, Gromda. E, wszystkim kojarzą się e, turniej walk na gołe pięści. Skąd ta nazwa? Czy to jest jakaś filma, filia, czy to jest e, nazwa podpięta z gal, gal na gołe pięści? Skąd się wzięła nazwa Gromda?
Odszedłem z Prymusa, z hotelu, tam mieliśmy swoją salę. E, trenował u mnie Marcel Grabowski, e, syn Mariusza Grabowskiego, właściciela Tymexu. Zresztą e, no, Mariusza, tak można powiedzieć, że wkręciłem do boksu, bo był pierwszym moim sponsorem. Później zaczął się bawić w promotorkę, teraz e, wymyślił sobie walki na gołe pięści. No i nie miałem sali, tak właśnie dogadałem się z nim, że zrobimy Gromdę. Mariusz tutaj, właściciel Gromdy, mi wyposażył salę, wstawił ring, wszystkie worki, to co chciałem, to, to praktycznie mi zrobił, bez żadnego problemu. Ja mam tylko utrzymywać, a to jest pod nazwą Gromda, filmujemy, jest fajnie, bo jest znana marka, także <clears throat> no, każdy, każdy ma jakiś tam plus, wiadomo.
Czy jeszcze gdzieś w Polsce możemy namierzyć taki klub Gromda, czy tylko jest jeden w Radomiu?
Na razie jest jeszcze w Pionkach, to jest ten, ta pierwsza taka siedziba, która była zorganizowana. To jest druga, w planach są jeszcze jakieś tam inne, nie wiem jeszcze gdzie, ale, ale na razie na, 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 na tych dwóch jest, bazuje marka Gromdy.
Słuchajcie, pas bym zapomniał, ale mówię, dobrze jest, bo jesteśmy w Radomiu, więc pewnie by nie zginął, choć nie wiadomo, czarny pas. Może ktoś by się sobie chciał przytulić. Ale słuchajcie, a jeszcze odżyweczka oczywiście po treningu. Tutaj mam banana, wiórki kokosowe, odżyweczka naturalna, białkowa, trzydzieści pięć gram. I wiem, że źle, bo na mleku powinno być na wodzie, ale ja jestem degustatorem i smakoszem, lubię dobre smaki, dlatego z mleczkiem smakuje lepiej. Po treningu walniemy szejka i za chwileczkę podsumujemy pobyt w Gromda Fight Club. Smacznego!
Kto może trenować w Gromdzie?
W Gromdzie może trenować każdy. Mieliśmy treningi boksu same, teraz rozwijamy się, mamy jogę, yy, mamy też treningi personalne, jeśli chodzi o, o treningi siłowe. Yy, w planach już yy, praktycznie mam dogadane, ale jeszcze nie mogę zdradzić kto i kiedy. Yy, będzie też u nas na sali kickboxing, także, także oferta się rozwija. Yy, chcemy pozyskiwać nowych ludzi, żeby, wiadomo, stworzyć taką atmosferę rodzinną nie tylko wokół boksu, ale wokół innych też, czy dziedzin sztuk walki, czy, czy, czy innych zajęć.
Czy w Gromdzie trenują tylko amatorzy, czy mamy również do czynienia z zawodnikami, którzy walczą na Mistrzostwach Polski, walczą zawodowo? Jak to wygląda?
Są amatorzy, ale głównie klub był po to stworzony, sala była po to stworzona, żeby mieli gdzie trenować podopieczni mojego taty i też moi, czyli zawodnicy B K S Radomiak. Mamy tutaj kilku naprawdę świetnych zawodników i zawodniczek, między innymi mistrza Polski seniorów Pawła Bracha, brązowego medalistę, jest Agata Kaczmarska, jest, jest kilku innych zawodników młodych, młodzież, wiadomo, ciężko jest przyciągnąć warunkami takimi, jak, jak na przykład jest na sali gimnastycznej w szkole, a tutaj mamy naprawdę wszystko, także młodzież coraz bardziej się garnie znowu do boksu.
Podsumowując dzisiejszy trening, tak jak widzieliście, Gromda Fight Club, bardzo fajny, klimatyczny klub, jest fajna atmosfera, bardzo fajnie wyposażona salka. Eee, no i co, no fajni ludzie, trener z dobrym doświadczeniem, naprawdę można porobić, potrenować. Eee, więc, więc jeżeli będziecie w Radomiu, będziecie przyjeżdżać z Warszawy do Krakowa, do Zakopanego, przez Radom, wpadajcie do klubu, jesteście tutaj mile widziani, pod fajnym fachowym okiem możecie potrenować z fajnymi ludźmi. No i co? Tak jak widzicie, trening dobiegł końca, materiał również. Za chwileczkę będziemy kończyć, jeżeli Ci się podobał. Standardowo zostaw suba, daj łapę w górę, zapraszam na swojego Instagrama i napisz w komentarzu, jak podobał Ci się Gromda Fight Club, a w drugim komentarzu możesz napisać, gdzie chciałbyś nas zobaczyć w kolejnym materiale i w kolejnym odcineczku. Ja zakładam dragonowską czapeczkę, fajna, przylegająca do głowy, trzeba trzymać ciepło, żeby się nie przeziębić i zmykam do domu. Dzięki za uwagę, widzimy się w kolejnym materiale. Us!